System Billeterka.pl opłacamy tylko po wcześniejszym zalogowaniu na swoje konto. W prawym górnym rogu wybieramy opcję Mój profil. Dane, które znajdują się w zakładce Konto, pojawią się na fakturze. Prosimy o dokładne sprawdzenie i uzupełnienie wszystkich pól z danymi. W zakładce Płatności i faktury będą znajdować się proformy do opłacenia oraz poniżej opłacone faktury do pobrania. Dla przykładu w zakładce SMS zamówię pakiet SMS, aby wygenerować proformę. Wracam do zakładki Płatności i faktury. Proformę za abonament oraz opcjonalne pakiety SMS opłacamy wyłącznie poprzez bramkę płatności. Klikamy ikonę PayU. Przechodzimy do bramki płatności. Wybieramy dogodną dla nas formę płatności. Istnieje możliwość wygenerowania tradycyjnego blankietu przelewu. W takim przypadku pamiętaj o dokładnym wpisaniu tytułu przelewu i numeru rachunku. Po pozytywnie zakończonej płatności, bramka płatności zostanie zamknięta. Do 48 godzin po dokonaniu płatności zostanie wygenerowana faktura. Lista faktur do pobrania znajduje się w sekcji faktury.